Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Ostatnio było mnie troszkę więcej na kanale, który współprowadzę z Pawłem, ale jako, że zbliżałem się święta, to warto troszkę zadbać o ten connection, który być może istniał między wami jako widzami a mną jako zwanym z internetu. Dlatego, że grudzień, który już praktycznie się zaczął, jest właśnie miesiącem takiego wzmacniania więzi. Jest to magiczny miesiąc, w którym w końcu możecie podarować swoim najbliższym, których nie widzieliście przez 365 dni, prezenty, których nigdy nawet nie chcieli otrzymać, ale Również jest to miesiąc, kiedy w końcu możecie usiąść naprzeciwko wujka i porozmawiać o dzielących was różnicach pokoleniowych. I żeby oszczędzić Wam zaskoczenia, które mogłoby was spotkać podczas takiej konwersacji, postanowiłem poświęcić troszkę czasu na zgłębienie legitnych źródeł informacji memów memów traktujących o tym, jak było kiedyś, a jak jest teraz. Wiecie, 14-latki z Twittera mają swój post Tumblrowy content, który przypomni wam, że he lied. A 40-letni wujkowie i ciocie również mają swoje obrazki, które regularnie obnażają brutalne fakty o świecie, o których nikt nie może absolutnie powiedzieć na głos. Ale zanim przejdziemy dalej, krótka przerwa, żeby podziękować sponsorowi dzisiejszego materiału, czyli Letyshops. Letyshops jest to serwis cashback, umożliwiający tańsze zakupy w internecie. Działa to na bardzo prostej zasadzie. Letyshops umieszcza na swojej stronie internetowej różne sklepy, a one w zamian za taką promocję płacą Letyshops pewną prowizję i część tej prowizji dostajecie wy w zamian za korzystanie z ich serwisu przy zakupach. Możecie sobie to potem wypłacić na konto bankowe albo na PayPala. Co więcej, samą stronę warto regularnie sprawdzać, dlatego że mnożniki, które możecie otrzymywać przy zakupach stale się zmieniają. A jest w czym wybierać, ponieważ sklepów jest prawie 4000 i często możecie otrzymać nawet 10- czy 15-krotny mnożnik w waszym ulubionym sklepie. Aby było ciekawiej, obecnie Letyshops organizuje konkurs pod nazwą Malediwy za dychę. Konkurs opiera się na prostej zasadzie. Wykorzystacie z Letishops, a obecnie co chwilę są maratony zniżek, a w zamian macie szansę otrzymać nagrody, których pula wynosi ponad 100 tysięcy złotych. Główną jest tutaj, tak jak tytuł wskazuje, wycieczka na Malediwy. Jedyne co musicie zrobić, to zarejestrować się w serwisie Letyshops, co jest bardzo proste, właśnie teraz to widzicie. Zrobić w najbliższym czasie zakupy za minimum 10 złotych. No i tutaj musicie wybrać bardzo różne rzeczy. Ja ostatnio kupiłem sobie coś takiego. Mam nadzieję, że wygram za to, tą wycieczkę. A tym razem chyba zamówię sobie... Kiedy zrobicie już zakupy, a zamówienie będzie widoczne na waszym koncie, i będzie miało status oczekujące. Wystarczy, że wejdziecie na stronę konkursu i wymyślicie dla lec, z hasło promocyjne. Jeżeli ktoś z was wygra, to możecie mi wysłać pocztówkę, będzie mi miło. Poczuję się jakbym tam był. Zakupy możecie zrobić przykładowo tak jak ja w serwisie Allegro, tak żebyście po prostu mogli wybrać coś co lubicie. I jeżeli nie będzie wam się chciało pamiętać za każdym razem o tym, że możecie skorzystać z takiego cashbacku, to polecam również zainstalować sobie wtyczkę, która działa ze wszystkimi popularnymi przeglądarkami. Ona będzie pamiętać za was. Proces instalacji w jest banalny, widzicie go właśnie na ekranie, także zachęcam do skorzystania. Dziękuję za sponsorowanie kolejnego materiału. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Wszystkie linki oczywiście znajdziecie w opisie. A my wracamy do moralizatorskiego szczytu humoru. Nie mówię tutaj o moim kanale. To było o moim kanale, prawda? Jako, że chciałbym dodać do tego materiału element zaskoczenia, postanowiłem, że nawet nie będę googlował stosownych grafik przed nagraniem tego materiału, tylko zaryzykuję i po prostu wpiszę parę kluczowych haseł w wyszukiwarkę Facebooka. Zacznijmy od hasła Stare Czasy. Na start wyskakuje nam fanpage Stare Czasy i Stare Dobre Czasy. Pamiętacie te czasy, gdy telefon po upuszczeniu nie tłukł się, tylko wypadała mu klapka i bateria, którą trzeba było wsadzić z powrotem? Ach, tak te piękne, cudowne czasy, kiedy nie nosiliśmy w swojej kieszeni urządzenia, które pozwalało nam sprawdzić stan swojego konta, wykonać parę przelewów, dokonać szybkiej płatności, czy nie mogliśmy na szybko sprawdzić czegoś, co potrzebujemy wiedzieć. Ale zamiast tego mogliśmy grać w wężyka, więc te czasy już nie wrócą. Totalnie wężyk w 2021 roku nie istnieje. Szkoda, że nie żyjemy w czasach, kiedy możecie zagrać na swoim telefonie w 50 tysięcy wariacji waszego ukochanego wężyka, albo jeszcze lepiej, pobrać sobie jakiś i zagrać w jedną z naprawdę świetnych produkcji. Dobre gry na telefonie, to już nie wróci. Zresztą rozumiem, że dzisiejsze telefony być może nie nadają się do rzucania nimi z całej siły w podłogę, żeby w końcu wydropić ten stłuczony ekran. Ale istnieją takie specjalne ochraniacze naklejane na szybkę i case'y, które też w gruncie rzeczy sprawiają, że jak telefon nam upadnie, to nawet bateria nie wypada. Zabawy z dzieciństwa. Nie potrzeba było do nich komputera, tabletu ani smartfona a można było spędzić przy nich cały dzień i dawały masę radości. Ktoś to w końcu musi powiedzieć. Wysiłek fizyczny skończył się na przełomie roku 2005 i 2006. Mniej więcej wtedy potężne technologiczne korporacje zdelegalizowały aktywność fizyczną. Najsmutniejsze jest to, że masę tych memów repostują właśnie młodzi rodzice. Jeżeli wasze pięcioletnie dziecko po powrocie ze szkoły siedzi ciurkiem 8 godzin przy tablecie, to nie jest to wina nowych, zdegenerowanych czasów, tylko tego, że rodzice nie kontrolują tego, w jaki sposób używa tych urządzeń. W PRL-u była telewizja cyfrowa, tylko że z cyfr była tylko jedynka i dwójka. Tak było. Teraz 100 kanałów i nie ma co oglądać. Czy to nie jest przypadkiem mokry sen włodarzy telewizji publicznej? Kurczę, szkoda, że teraz młodzi ludzie mają wybór co do tego, co chcą oglądać, jakim źródłom informacji ufają. I zamiast oglądać cały czas dwa państwowe kanały, gdzie to my dyktujemy narrację, mogą sobie wybrać, nie daj Boże, trzeci, czwarty, piąty kanał. Albo jeszcze gorzej, zajrzeć do internetu. Ostatnio instalowałem internet w mieszkaniu, i jako, że w tej samej cenie mogłem mieć również telewizję cyfrową, stwierdziłem, Okej. Okay. Cały dramat, który autorzy obrazka starają się tutaj ująć, polega w tym momencie na tym, że odpalając telewizor, mogę sobie na przykład wybrać dowolny film, który był emitowany w ciągu ostatnich kilkunastu godzin, i odtworzyć go od samego początku. Po części rozumiem narrację, która bije z tego obrazka, ale jest to narracja troszkę smutna: to znaczy, nie dawajcie nam wyboru, bo nie potrafimy wybierać. Kiedyś życie było prostsze, bo nie musieliśmy się nad niczym zastanawiać. Teraz nie daj Boże, pojawi się w głowie myśl, że kanał, który oglądam, mógłby być lepszy. Zamiast niego mógłbym w tym momencie oglądać program, który jest prowadzony na wyższym poziomie. A co więcej, wiecie o tym, że ten program jest prowadzony na wyższym poziomie, bo przejrzeliście te 100 kanałów. Słuchajcie, moi widzowie, którzy mają mniej niż 37 lat, muszę wyjaśnić ten obrazek. To jest cyrkiel. Do środka wkładaliście ołówek i kręciliście tym, jak. Kojarzycie taką grę League of Legends? Tam jest taka postać Garen, i jak naciśniecie E, to Garen się kręci. I tak samo ołówek się kręcił, i mogliście narysować kółko. Wyobraźcie sobie, że Garen trzyma gigantyczny ołówek i rysuje. Zrozumieliście, drodzy gówniarze? Cyrkiel. Kiedyś obowiązkowo w każdym piórniku. Dzisiaj, pewnie za przyniesienie czegoś takiego do szkoły, od razu by dzwonili po rodziców. No nie chodziłem do szkoły od ostatnich wielu lat, więc może sprawdźmy. Cyrkiel w szkole. Czy potrzebny? Lista przyborów matematycznych, które będą. Potrzebne ze strony Empik.com artykuł z 2019. Cyrkiel. Przyrząd ten jest obowiązkowy w przypadku dzieci od czwartej klasy szkoły podstawowej. Niemożliwe. Mamy nawet parę mądrych komentarzy na temat cyrkli. Na pewno tak. Spacja przycinek. Dziś młodzież jest nieobliczalna. Mogliby zrobić komuś krzywdę tym cyrklem. Podoba mi się takie zderzenie dwóch obrazów młodzieży. W każdym młodym człowieku są dwa wilki. Jeden jest życiową pierdołą, która cały dzień siedzi na tablecie i nigdy nie widziała świata zewnętrznego. Brakuje mu agresji. Nigdy w życiu nie obroni ojczyzny. Twerkuje, ma konto na Instagramie. Drugi jest po prostu chłodnym psychopatą, który na terenie byłej Jugosławii dokonał masakry za pomocą cyrkla w wieku 11 lat. Oj, to będzie na. Na pewno smutny i trudny obrazek, dlatego że autor Peja zdecydował się podpisać go. Trochę prawdy niestety w tym jest smutna buźka. Dawniej dzieci się nie uczyły, ponieważ pasły krowy. Dziś się nie uczą, ponieważ siedzą na Facebooku. Dawniej dzieci w wieku 7 lat wykonywały pracę fizyczną. Dzisiaj mogą sobie pozwolić na przebywanie w serwisach społecznościowych, które z tego co pamiętam są dostępne dopiero od teoretycznie 13 roku życia, więc zastanówcie się, rodzice, po czyjej stronie leży tutaj problem? Może nie daliście im w tym tygodniu krów do wypasu i w wolnym momencie założyły sobie konto na Facebooku? Absolutna tragedia. Dobrze pamiętam spacja przecinek spacja zemialam napaść krowy i mieć piątki w szkole. Ksiaski i krowy to było moje dzieciństwo. Widać po interpunkcji. W wakacje jeszcze motyka i ziemniaki. Spacja kropka. Aż dziw, że żyję. Nie do pomyślenia, jak młody człowiek może przeżyć swoją młodość. Dlaczego dzisiejsi 30-latkowie ani razu nie umarli w młodości? To zdecydowanie złe czasy. Dzisiejsze dzieciaki to poprzyrastają do kanapy i wyrosną na roszczeniowych nierobów. Znaczy, ja się cieszę, że moje potencjalne dzieci nie umrą przed 30, nie będą po 20 latach od swojej śmierci pisać o tym ckliwych postów na Facebooku. Facebooku. Nie wiem, jak pani, pani Lucyno. Okej, okay, może następny pay, bo troszkę się zasiedziałem. Tym razem bierzemy na tapet fanpage o nazwie Polska i Stare Dobre Czasy. Zajęcia praktyczno-techniczne. I dzieci umiały coś więcej niż tylko wrzucić fotkę na Facebooka. Chciałbym zwrócić uwagę na fakt, że tytuł tego MEMA to zajęcia praktyczno Okej, okay, moglibyśmy w tym momencie uczyć dziesięciolatków wykonywać pracę, która w większości dzieje się automatycznie w fabrykach, albo możemy po prostu wykorzystywać to, że jesteśmy w stanie większość takich zadań wykonać obecnie automatycznie. W kontekście tamtych czasów opisanie takiego zdjęcia jako zajęcia praktyczne miało troszkę więcej sensu niż dzisiaj. Paradoksalnie to, że dzisiaj dziecko jest w stanie wrzucić fotkę na Facebooka jest znacznie bardziej praktyczne, bo prawdopodobnie oznacza to, że biegle obsługuje. Wójt, wójt. Przełomowa rewolucyjna technologia. Wyobraźcie sobie, że nas wszystkich oplata jedna wielka pajęczyna. I w jakimś abstrakcyjnym, abstrakcyjnym scenariuszu z przyszłości, Właśnie, na, przykład, na przykład z 2021, ludzie, ludzie wykorzystują, wykorzystują tą powaloną, powaloną sieć, do tego, sieć do tego, żeby wykonywać, żeby wykonywać większość swoich, swoich zawodowych obowiązków, obowiązków chociażby, chociażby dzięki temu, temu, że od najmłodszych że mojej lat biegli obsługiwali internet. Pojebany koncept, co? Miało się nie tylko na technice, ale u ojca w garażu. Patrząc na młode pokolenie, to takie lebiegi, że nie wiedzą, co to klucz francuski, spacja, kropka. Interpunkcja, spacja, przecinek, błagam, spacja, kropka. Może kiedyś się to zmieni dwie kropki, z drugiej strony bardzo fajnie jak samemu się coś w domu naprawi, a nie czeka tygodniami, aż z łaski swojej przyjedzie fachowiec. Panie Marcinie, co za potężny strumień świadomości. O, panie Edyta wtóruje, albo kobiety, co szyc, nic nie umieja i szukają krawcowej, żeby py skrocić zaslony czy zwezyć spodnie czy kropki bez spacji, wiele nawet guzika nie potrafi przyszyć. Taka technologia, telefon czy laptop umieja, a dziury nie potrafia. O kurwa. Kiedyś kobiety umiały dziury. Dzisiaj tylko telefon czy laptop. Kurczę, gdyby tylko gigantyczna część młodzieży Sama przypadkiem nie urozmaicała Swoich ubrań, czy nie Skracała sobie różnego rodzaju bluzek Czy spodni, to jest trochę jak te piramidy Które kiedyś były elektrowniami Ta Pozdrawiam fanów programu Starożytni Kosmici Też jestem fanem Kiedyś to były jakieś lepsze kobiety, co potrafiły dziury Jak to możliwe, że przedstawicielka Płeć kobieta decyduje się nie znać na szyciu Nie rozumiem jak w 2021 roku 38 milionowy kraj Jest w stanie funkcjonować Bez 19 milionów Krawcowych. Kto spał na takim łóżku? Prawdopodobnie 90% milenialsów, którzy w ciągu ostatnich 5 lat zdecydowali się kupić sobie mieszkanie. Tylko tutaj jeszcze mieliście miejsce na stół. W dupach wam się poprzewracało w tej starożytności. Tutaj by się zmieściła jeszcze druga kawalerka. Pamiętacie jak kiedyś to było modne? Panie Marcinie, prowadzący Peja, to że pan dzisiaj nie zakłada kolorków albo ortalionu, nie wiem jak to panu powiedzieć, ale są ludzie, którzy nawet dzisiaj noszą inne rzeczy niż koszulka Związku Koła Rybackiego w Chociniu i kamizelka typu Bomber. Pojebany koncept. Dobra, idziemy dalej. Może tym razem zamiast stare wpiszemy drugie słowo klucz. Kiedyś, kiedyś było fajniej, to nawet kojarzę to albo kiedyś już przewinęło się przez jakiś materiał, na którym wystąpiłem gościnnie. Albo widziałem to u Adasia Fangotena. Ale czemu nie? Zobaczmy, co się zmieniło od tamtego czasu. Pamiętacie te czasy, gdy człowiek bawił się do trzeciej nad ranem. A o siódmej pobudka do pracy kiedyś było jakoś fajniej. W sensie tak niektórzy dalej mają 20 lat. Jaka szkoda, że imprezy zdelegalizowali w 2003 roku, kiedy prowadzący Peja przestał mieć 20 lat. Te czasy już nie wrócą. To będzie chyba wierszyk albo po prostu strumień świadomości, który uzyskał prawie 4000 udostępnień. Jedną kanapkę jedliśmy, z jednego kubka piliśmy. Lody na lizy, a jabłka na gryzy były. Latem kurz w rzece zmyli... <grymne> nie. Było nas jedenaścioro. W jeziorze akurat kąpał się wujek, więc musieliśmy wszyscy umyć się w rzece. Teraz to nie ma już tak dobrych czasów. Zimą przemarznięci z gilem do brody z górek zjeżdżaliśmy. Całe dnie po dworze lataliśmy. Nie było probiotyków w kapsu. Wujek odszedł jak przyszła surowa zima, a potem go zjedliśmy, bo mieliśmy tylko jedną kanapkę, a nas było 30. Była butelka kefiru i kiszona kapusta. Mmm. dwa pokolenia mojej rodziny musiały umrzeć z głodu, żebym mógł teraz to zjeść na filmie. To są dopiero czasy. Nie było mleka zdrowszego niż to ciepłe, z pracowanymi rękami dojone. Kąpiel w rzece bezpieczna była. Woda pita prosto ze źródła nikomu nie szkodziła. Najgorsze jest to, że teraz zastanawiam się, czy osoba, która to napisała, należała do tego grona osób, które chciały, żebym oddał im część pieniędzy za to, że sobie kupiłem telewizor. Obawiam się, że tak. Warzywa z ogródków kradliśmy. Owoce z sadów w bluzki kryliśmy. Wszystko niemyte zjadaliśmy. Moja kuzynka zmarła w wieku ziomki, jagody, maliny Wtedy też osikane <grytanie> Wtedy też osikane przez lisy były Ale nikogo nie brzydziły, nikogo nie truły Jaka puenta To jest chore i absolutnie obrzydliwe, że dzisiaj Młodzież może jeść owoce, na które nikt się nie zsikał A w najgorszym wypadku może je nawet dla pewności umyć Dlaczego to ma tyle udostępnień? Mamy tutaj mnóstwo pięknych komentarzy Na przykład pani Stanisława napisała Człowiek Człowiekowi nie był wilkiem, to może również ja pobawię się w Waszą zabawę i podsumuję te czasy za pomocą poezji improwizowanej. Pani Stanisławo, pozwolę sobie skorzystać z Pani dorobku. <śmiech> może. <śmiech> Kiedyś to jakoś lepiej się żyło. Człowiek, człowiekowi wilkiem nie był. Dzisiaj. Gdy technologii się namnożyło, wilk już nawet w gaciach się skrył. To, to są wilcze gacie. Nosiłem je nawet. Tak czy inaczej. Ee, no nic, wydaje mi się, że jesteście przygotowani na spotkanie z wujkiem. Chyba nie muszę nic więcej dodawać. Dziękuję jeszcze raz sponsorowi dzisiejszego odcinka. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych materiałów na tym kanale i na kanale, który współprowadzę z Pawłem. Miło Was było widzieć. Tak naprawdę widzę tylko kamerę, przypięty do niej mikrofon i dwa statywy, a za kamerą rozciąga się pustka. Tam dosłownie nic nie ma.